Mazowiecka Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego to bardzo ważne społeczne ciało. To głównym celem i zadaniem jest zmniejszenie ilości wypadków, zwłaszcza wypadków śmiertelnych, ale też wypadków z trwałym uszkodzeniem ciała w obrębie województwa mazowieckiego. W dalszym ciągu, proszę Państwa, mimo wielu starań, mimo poprawy stanu dróg, poprawy jakości pojazdów, którymi się poruszamy, przyczyną zgonów i przyczyną trwałego kalectwa są wypadki drogowe. Po chorobach układu krążenia to druga przyczyna, jeżeli chodzi o nasze województwo. Więc musimy zrobić wszystko, aby temu przeciwdziałać. Postawiliśmy sobie ambitne cele w strategii dochodzenia właśnie do bezpiecznego ruchu drogowego do roku dwa tysiące dwudziestego, aby zredukować ilość śmiertelnych wypadków do około trzystu trzydziestu, aby też znacznie zmniejszyć ilość wypadków z trwałym uszkodzeniem ciała. To jest ciało, w którym są przedstawiciele administracji rządowej, samorządowej, Wojewódzkiej Ośrodki Ruchu Drogowego, przedstawiciele policji, też czynnik społeczny, czyli przedstawiciele starostw powiatowych. Jednym słowem grupa ludzi, którym na sercu leży również cały proces edukacyjny. Przybliżanie społeczeństwu, zwłaszcza młodemu pokoleniu, takich prawidłowych postaw korzystania z tych wszystkich cywilizacyjnych osiągnięć, jakimi są nowoczesne samochody, ale to też jest miejsce, w którym możemy dookreślać takie niebezpieczne punkty na naszych drogach, też we współpracy z Mazowieckim Zarządem Dróg Wojewódzkich identyfikować miejsca, w których możemy poprzez nasze działania inwestycyjne, modernizacyjne znakomicie poprawić warunki ruchu drogowego. Oprócz dotychczasowych akcji Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny, czy Bezpieczna droga do szkoły, chcemy też skierować te procesy edukacyjne do najmłodszych, do przedszkolaków, bo wiadomo, że jeżeli już od najmłodszego pokolenia będziemy wpajali pewne nawyki bezpiecznych zachowań, to one oczywiście później procentują w przyszłości. Trafimy wkrótce do przedszkoli, ale trafiamy też do naszych oddziałów w szpitalach dziecięcych albo w szpitalach ogólnych, gdzie są oddziały dziecięce. Tam tworzymy kąciki bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Dzieciaki podczas procesu badań czy leczenia w szpitalu mogą aktywnie i bardzo ciekawie spędzić czas, przy okazji edukując się i w ten sposób poszerzamy ich umiejętności, ich przezorność. No i mamy nadzieję, że to zaowocuje też ich większym bezpieczeństwem. W Modlinie zbudowaliśmy i w dalszym ciągu rozwijamy miasteczko ruchu drogowego. Chcemy, aby powstało swoiste Mazowieckie Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego dla dzieci i dla młodzieży. To będzie miejsce, w którym chcielibyśmy, aby młodzież z całego właściwie Mazowsza mogła mieć możliwości edukacyjne, ale też praktycznego korzystania z odpowiedniej infrastruktury, gdzie można w praktyce sprawdzić swoje umiejętności. Cały proces uświadamiania społeczeństwa to też jest jeden z naszych celów. Prowadzimy od wielu lat akcję Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny, bezpieczna droga do szkoły. To jest do młodego pokolenia cały cykl różnego rodzaju konkursów, edukacji, które kończą się wręczeniem atrakcyjnych nagród. Dziesiątki tysięcy młodych ludzi przez te wszystkie lata jest przeszkolonych, ale też otrzymują karty rowerowe, otrzymują też nagrody związane z egzaminami na tym, w tych konkursach, które przeprowadzamy. Jednym słowem, duże działanie na rzecz usunięcia, wyeliminowania ciągle tych przyczyn, które są w konsekwencji niestety dają ludzkie tragedie w pojedynczych przypadkach, a nawet często całych rodzin. Więc Wojewódzka Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego jest ciągle zaangażowana i ciągle ma, ma co robić.